Słuchajcie, tutaj jest kawałek Bergen op Zoom. Jesteśmy z Kruszyną na obcinaniu włosków znowu. W Pyszczku, a ja dzisiaj miałem przygodę w robocie. Pierwszy raz od tych lat, które pracuję, dostałem pracę. Wykonywałem pracę oprysków. No, tam nie przyjechał kolega do pracy, bo miał pewno jakieś tam sprawy do załatwienia, bo inaczej sobie tego nie wyobrażał. On zawsze to robi. No i dzisiaj mnie tam szef wrzucił na dwa roboty opryskowe. Tak jak mówiłem wam, że oprysków nie ma, no to rzeczywiście w tym roku troszeczkę tego jest. I tam patrzyłem na środki, które były do tych oprysków przygotowane, no to yy, zerowa szkodliwość w opisie, ale nie powiem wam nazwy, jak one się nazywają, bo nie pamiętam po prostu. Tam były jakieś trzy miksy i wszystko na, na robactwo. W każdym razie troszeczkę się powkurzałem, bo myślałem, że to tak płynniej pójdzie. Się okazało, że te maszyny się psuły, nie? Jedna, nie, w sumie dwie maszyny, one, wiecie, one mają tam za zadanie sobie wrócić i pojechać do końca rajek, popryskać, na końcu stanąć, zamieszać lancami na samym końcu i wrócić. No i obie maszyny świrowały, bo sobie jechały. Jechały sobie do końca i raptem, kurczę, trzeba było lecieć po nie, reset jakiś robić i dopiero ta maszyna wracała, nie? Także y, troszeczkę się nałaziłem, a najlepsze, bo szefu mówił na początku, że co, fajna robota, Andrzej, nie, zobacz sobie, postoisz, poczekasz, nie? Ja mówię, no fajna, fajna. No i się okazała taka fajna, że jestem styrany, nie wiem, czy mi po gębie to widać, jestem normalnie dzisiaj zmęczony. <laughs> Zmęczony po tej pracy. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli chodzi o te środki, które tam były używane, to nic nie odczuwałem ani na skórze, ani w tym. Yy, nie wiem, w oddychaniu. Nic mnie nie piekło, nic mnie nie szczypało. Idę do bejki siąść. Nic mnie nie piekło, nic mnie nie szczypało. Wszystko było w najlepszym porządku. Mówiłem wcześniej już, że tam był środ... Yy, zerowe, zerowe ten, zerowe, yy, zerowa szkodliwość. Ja w to wierzę, ja w to wierzę. Nic mnie nie boli, oczy mnie nie szczypią, brzuch mnie nie boli, yy, rozwolnienia nie mam i nie żygam. Także wszystko jest w jak naj, najlepszym porządku. Bo tutaj dyskusję z gościem przeprowadzałem, oczywiście tej dyskusji nie słyszeliście. I całe szczęście. No i co ja jeszcze miałem mówić? Aha, szlak nas trafiał, mnie i szefa dzisiaj z tymi opryskami, nie? Bo mówię, te maszyny się psuły. Zwykle i mnie też mnie trafiał, bo tam kolega jak robi, to to wszystko gładko szło, nie? Kończył tam, nie wiem, druga godzina, pół do drugiej. Kończył opryski dużej szklarni. A ten, a No co się brechtasz, Gosia? Kurde. Mówię, że ten, że masz yy, stabilizator w ręku. <laughs> No, a ten, a coś miałem mówić. Aha, no i, i szlak go trafiał, bo okazało się, że pełno plant pociętych leży na y, ziemi. Oprócz tego, że maszyna się psuła i wkręcały się w koła w tych robotach. Ja dzisiaj z tą kamerą tam nie latałem, bo ten się tam szefu kręcił cały czas, nie? I nie, nie chciałem drażnić lwa jeszcze bardziej. Jak był rozdrażniony, albo czasami chyba też tak udaje. Się zgrywa, wiecie? No ale co jeszcze miałem mówić? Aha, i mówi, że tam patrzy na to, mówi: ostatni raz, ostatni raz yy, jadą ludzie na trzy tygodnie na wakacje. Dwa tygodnie zimą, dwa tygodnie latem. Bo słuchajcie, jest naprawdę mało osób w robocie w tej chwili. Jest normalnie wymiecione w pracy. Liście to... Liść... Gosia, nie rób min! <laughs> Liście to dosłownie leżą na stołach. Liście to leżą na stołach. Co jeszcze miałem mówić? Trochę gorąco mi się zrobiło. E? Co ty mówisz tam? No i co jeszcze miałem mówić? A jeszcze miałem coś mówić, tak dziwnie jak mi się gada. Lepiej mi się gada z kamerką na głowie niż do kamerki. No i jeszcze o tych opryskach miałem mówić. Aha, no tam jest y, tego. Nie świecę w każdym bądź razie. Nie świecę. Aha, nigdy, słuchajcie, nigdy nie namawiałem do was do kupna yy, owoców z takich szklarniowych, nie? Wybierajcie sobie sami. Ja z Gosią my te owoce jemy i czujemy się dobrze. Może gdzieś się tam nam odkłada, nie? Tak jak się mówi teraz, że na przykład jak ryby jecie yy, morskie, to też odkłada wam się plastik, bo te ryby już mają yy, plastik w swoim organizmie. Także już wy jesteście plastikowi, macie za dużo silikonu albo botoksu. Kto to wie? I czekamy na tą kruszynę, kiedy ja ją ogolą. Niby to ma trwać piętnaście minut. Czy przyjdzie zapłakana, czy nie. Czy my będziemy zapłakani. A jutro dzień jak co dzień, czyli zrywanie pomidorów, cięcie liści. I to na razie wszystko, co wam jeszcze miałem mówić. Coś miałem mówić. Aha! Szef się bardzo cieszy, że jedzie na urlop. Miałem mówić. Mówi, Andrzej, jak ja... Zaraz urlop. Wiecie, jak to jedzie na urlop? Jedzie w piątek, a wraca w niedzielę, nie?
A pytam się go gdzie, nie? Był do, do Niemiec, do Francji, bo tam kiedyś w Hiszpanii był też, nie? Ale nie, w Hiszpanii to on był w celach zawodowych, tam na jakichś rozmowach, nie? Okazuje się, że jedzie y, na Ardeny z dziećmi i ma ten z kampingiem i, ten, i sobie jedzie odpocząć dwa dni, nie? Tak. A dzieci tu miały sześć tygodni wakacji, on sobie jedzie dopiero na, na trzy dni odpocząć. Nie może tej szklarni zostawić sam, jest po prostu, jest po prostu pracocholik. No. I zaraz odwrócę kamerę do Gosi. Gosia mówi, że tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Dobra, odwracam. <laughs> Ale panika. No nic nie odwracam, nie wyłączaj. No nic nie wypoka. No. Mówi, histeria, mówię wam. Dobra, no trzymajcie się, cześć.